Zakończyła się debata, tak zwana debata w TVP. Jestem bardzo szczęśliwy, bo ta debata była takim ostatnim ważnym punktem, wydaje mi się, kampanii wyborczej. Zdecydowanym zwycięzcą tej debaty jest Donald Tusk. Już sam fakt, że postanowił się w niej pojawić i doprowadził do tego, że wszyscy zobaczyli tchórzostwo Kaczyńskiego, jego nieobecność, jego słabość, jego chowanie się za Morawieckim, było 50% zwycięstwem. Drugie, że cała konstrukcja debaty, pytania, które były zadawane, dłuższe niż odpowiedzi, tak naprawdę każde z nich uderzało w Donalda Tuska. I on mimo to ustał tę debatę, ustał i zwyciężył. Tak uważam, mimo że technicznie najlepszym w sensie takim czasowym był z pewnością Szymon Hołownia i to jest jedna z najlepszych wiadomości dla opozycji. Bo dzisiaj Szymon Hołownia pokonał Konfederację, tak uważam, że koncepcja tych ludzi, którzy się wahają, będąc w PiSie, myśląc o kim, na kogo zagłosować, bo nie chcą już PiSu, albo nie chcą już Morawieckiego, który dzisiaj na pewno zaliczył największą swoją porażkę w politycznym życiu. Albo tych, którzy wahają się pomiędzy Konfederacją a Trzecią Drogą. Szymon Hołownia doprowadził do tego, że te głosy padną na Trzecią Drogę. Jestem co do tego przekonany i myślę, że możemy spokojnie, absolutnie spokojnie wierzyć w to, że Trzecia Droga nie tylko przekroczy próg, ale będzie miała spokojne ponad 10% i to całkiem niezłe ponad 10%. Kto wie, czy nie zabierze 2-3 punktów PiS-owi. Właśnie z powodu tej debaty, bo największym przegranym tej debaty jest Mateusz Morawiecki. Jego agresja wobec Tuska, którą wygłasza na każdym spotkaniu, ale tu było jakby te ramy zupełnie tak nie wyglądały. Ten od początku prowadzony atak, chyba, nie wiem, ktoś to policzy, 30 razy mówił nazwisko Tusk w czasie 7 minut. Jest jakaś obsesja, aberracja, to nawet dla wyborców Platformy, ale też nawet dla wyborców PiSu będzie dosyć wyraźne.
W tej debacie słabo wypadł, nadspodziewanie słabo wypadł Bosak. Szczególnie słabe było czytanie z kartki podczas ostatniej wypowiedzi. To wyborcy zawsze zauważają i widzą jako fatalną pomyłkę. Dlatego nie rozumiem, dlaczego nie potrafił sobie przygotować minuty. Pani Scheuring-Wielgus była technicznie może dobra, natomiast merytorycznie miała kilka dosyć trudnych pomyłek. Koncepcja, że Lewica doprowadzi do wybudowania w następnej kadencji 300 mieszkań, o której ona powiedziała zamiast 300 tysięcy, to nie jest tylko przejęzyczenie. To jest jednak kluczowy punkt programu. To jest tak, jakby na koniec Morawiecki obiecał, że utrzymają 80+. No, nie można czegoś takiego mówić. To jest pomyłka z natury tych, które będą powtarzane, powtarzane przez przeciwników wiele razy. Nazwanie pana Obajtka premierem, no to może jest lapsus, ale generalnie słaba, chociaż zajęła moim zdaniem trzecie miejsce za Hołownią, tuż o włos nad Bosakiem i nad panem, jako piąty bym widział pana Maja. Najgorsze zdecydowane miejsce zajmuje Morawiecki i moim zdaniem to oznacza, że opozycja wygra te wybory. Nie grozi nam już absolutnie, że Trzecia Droga spadnie pod próg. Koalicja Obywatelska powinna zwyciężyć z PiS-em. Morawiecki po prostu się dzisiaj skompromitował. To jest kompromitacja Morawieckiego i w ogóle całego PiS-u i to jest dobra wiadomość dla opozycji. Gratulacje Donald Tusk, gratulacje Szymon Hołownia. Panowie zrobiliście dobrą robotę.